Cześć, tu Sylwia z CADVENTURE. Dziś przedstawię drugie z 10 przykazań inwentorowca. Zwiększ domyślny rozmiar pliku cofania. Błędy popełnione w Autodesk Inventor łatwo cofnąć. Wystarczy kliknąć strzałkę w lewo lub Ctrl plus Z. W ten sposób anulujemy ostatnio wykonaną operację. Korzystając z Autodesk Inventor pewnie zauważyliście, że możemy cofnąć się o więcej niż jedną operację. Ale ile dokładnie? Domyślnie o 30 operacji lub 124 MB. Liczba operacji, o którą możemy się maksymalnie wycofać, znajduje się w rejestrze, ale drugim ograniczającym czynnikiem jest wielkość pliku cofania, czyli to, ile operacji zostało zapisane w pamięci podręcznej programu. Jako użytkownicy programu Autodesk Inventor możemy w prosty sposób zmienić wartość pliku cofania. Wystarczy, że wejdziemy w opcję aplikacji, zakładka Ogólne. Jak wspomniałam, mamy domyślnie ustawioną wielkość 1024 MB. Jest to wystarczająca ilość, aby cofnąć kilkanaście operacji przy średniej wielkości złożenia. Żeby zaprezentować, co się dzieje, kiedy jest on za mały, przygotowałam model kosza. Teraz, kiedy spróbuję wykonać złożoną operację lub na przykład przesunąć znacznik końca części, to pojawia się komunikat poważny błąd i program pyta trochę retorycznie, czy zwiększyć maksymalny limit wielkości pliku cofania? Musimy kliknąć tak, ponieważ jest to konieczne do wykonania operacji. Plik zostanie zwiększony tylko na potrzebę tej operacji, a w opcjach wartość pozostanie niezmieniona. Zwiększenie rozmiaru pliku cofania zwiększy wydajność programu i dodatkowo będziemy mogli cofać więcej wykonywanych operacji. Zalecam zwiększyć jego rozmiar przynajmniej dwukrotnie, a jeśli pracujecie na dużych złożeniach, to nawet do 8191 MB. Tyle wynosi maksymalny rozmiar, jaki możemy ustawić. Ważne, aby po zmianie wielkości pliku cofania uruchomić program ponownie, ponieważ dopiero wtedy program wczyta wprowadzone zmiany. Zwiększając wielkość pliku cofania trzeba mieć na uwadze parametry komputera. Pamiętajcie też, że przy uruchamianiu program zarezerwuje na dysku pamięć na przechowywanie pliku cofania. Jeśli na dysku nie ma potrzebnej pamięci, to Autodesk Inventor zakomunikuje o błędzie i poprosi o wskazanie lokalizacji z wystarczającą ilością miejsca. Ilości cofnięć nie możemy zwiększyć w ustawieniach programu. Jednak jeśli bardzo nam na tym zależy, to możemy wejść do edytora rejestru. Jest to domyślnie zainstalowany na Windowsie program. Tam odszukamy wartość Undo Levels Jest ona domyślnie ustawiona na 30. Możemy ją dowolnie zmodyfikować, na przykład tak, żeby móc cofnąć 40 operacji. Warto zaznaczyć, że za pomocą operacji cofnij możemy przywrócić starsze wersje nawet po zapisaniu pliku. Jednak nie powinniśmy zapominać o backupach, o których więcej mówiłam w pierwszym filmie serii. Zapraszam też na naszą stronę internetową oraz Facebooka cadventure.pl, gdzie często pojawiają się przydatne wskazówki dla użytkowników programu Autodesk.